Synchronizować będziesz ty. <clears throat> Hej, hej, jak się macie? I pies uciekł. Powiedziałem hej, hej i pies mi uciekł. Co ja miałem powiedzieć? Witam Was w Zapytaj Yodę, czyli w programie na YouTubie, w którym odpowiadam na Wasze pytania związane z Gwiezdnymi Wojnami i związane z Biblioteką Ossus. Trochę pokręciłem ten otwieracz. Nic dziwnego, ponieważ ostatnie Zapytaj Yodę było 11 miesięcy temu, no z rok będzie. I słuchajcie, za mną widzicie przycisk YouTube'a, który przyszedł na 100 tysięcy subów. To było dosyć dawno temu już. I wiem, że ja cały czas wiszę Wam jakiś taki materiał podsumowujący czy coś takiego. Natomiast oczywiście go zrobię, tylko no, teraz mam trochę kłopotów, zresztą też muszę się zastanowić i cały czas nad tym się zastanawiam, jak kanał powinien wyglądać dalej, ponieważ no, niestety jesteśmy, mam tutaj na myśli społeczność Ossusa bardziej, bardzo zależni od tego, jak działa algorytm YouTube'a, nie? I jak w grudniu nie ma filmu w tej chwili, to te wyświetlenia lecą na łeb, na szyję i trzeba się zastanowić, jak to robić może troszkę inaczej. Poza tym no, robię to od 8 lat, w sensie nagrywam filmiki o Star Warsach na YouTube'a i no i myślę, że jest czas, żeby troszkę, czy przynajmniej parę rzeczy pozmieniać. Też zapytałem Was dzisiaj o to, jakich treści byście chcieli więcej widzieć na kanale Biblioteki Ossus i rzeczywiście tak czytam te posty i się do tego odniosę jakoś. Natomiast no, i tak miałem dzisiaj w planach sobie usiąść i ponagrywać jakiś taki gadany materiał, między innymi dlatego, że kupiłem nowy aparat i akurat na Zapytaj Yodę go przetestuję. Co jest bardzo ciekawe, bo swój pierwszy aparat, swoją pierwszą lustrzankę cyfrową kupiłem właśnie po to, żeby te 8 lat temu nagrywać filmiki o Gwiezdnych Wojnach. Czyli w 2014 czy coś. Najpierw kupiłem mikrofon, który notabene teraz też go używam, aczkolwiek jeśli wszystko dobrze działa, to nie słyszycie z niego dźwięku, bo używam go tylko jako takiego mikrofonu przewodniego. Ale to jest dobra okazja, myślę, przyjdzie, żeby pogadać troszkę na ten temat. Też nie ukrywam, że powodem jest ten oto przycisk z tyłu, którego tutaj specjalnie postawiłem, bo go nie powiesiłem jeszcze nigdzie na ścianie, dlatego że jakby doszedłem do pewnego celu, jakim jest właśnie zdobycie tych 100 tysięcy subskrypcji.
I no, do miliona raczej w Polsce, robiąc kanał po polsku o Gwiezdnych Wojnach, raczej nie dojdę. Więc trzeba się zastanowić, jak właśnie inaczej rozwijać ten kanał. Ale tak jak mówię, o tym jeszcze materiał zrobię. Nie mam czapki mojej od Zapytaj Yodę, bo gdzieś ją posiałem, myślę, ale właśnie zrobię Zapytaj Yodę. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś w ogóle, gdzie to mi pokazuje czas? 3 minuty. 3 minuty nagrywam, więc no, pogadam troszkę. Zapytaj Yodę, a taki materiał, taki gadany, bo w ogóle chciałbym robić trochę więcej takich materiałów gadanych. Będzie w przyszłości podcasty jakieś, może wrócić do tego, startoki. To mnie zawsze bardziej jarało. Okej. Pierwsze pytanie. Stryjeczny wuj szwagra drugiego męża Cyborga pyta. Pytanie do Zapytaj Yody. Ile mniej więcej żyły klony? Bo niby się szybciej zdarzały, ale nie mogę wykminić. No to jak, wiesz, człowiek żyje 60, 70, 80 lat, no teraz średnia życia nam się wydłuża dosyć drastycznie. W związku z tym, jak klony się dwa razy szybciej starzały, to znaczy, że żyły dwa razy krócej. Czyli klon 40, czyli klon po 40 latach, klon był jakby biologicznie tak jakby miał 80, co jest bardzo ciekawe, bo wiemy, że w Powrocie Jedi w jednej ze scen tam ten atak, wiesz, na Endorze, na bunkier, gdzie były usytuowane te jakby generator pola, tam się pojawił, to już zostało nam potwierdzone, pojawił się Rex. To znaczy, że ten Rex miał tam ponad 70 lat, więc nadal jakby dawał radę. Ale myślę, że to była jego jedna z ostatnich misji, w jakiej wziął udział. Ale no tak, no należy się spodziewać, że klony, jeśli nie zostały ranne, nie wiem, oczywiście no nie zginęły, nie zostały ranne, no to myślę, że żyły około 40 lat takich ludzkich, normalnych, tak? Zapytaj Yodę, kto był potężniejszy? Maul czy Dooku? Myślę, że Dooku, bo Maul był taką, znowu uzasadniam, chociaż to chyba miały być takie szybkie odpowiedzi. Maul był takim, przynajmniej w epizodzie pierwszym, bo to się potem zmienia, nie? Ale porównujemy filmowego Dooku i filmowego Maula, a nie Clone Warsowego, tak? Dlatego, że... czy rebeliantowego. Dlatego, że jeśli weźmiemy mniej więcej, prawda, okolice Mrocznego Widma, no to zdecydowanie Dooku. Dlatego, że Maul był takim rębajłą, który po prostu był świetny we władaniu mieczem i był takim, jak to się mówi, akolitą ciemnej strony. W ogóle zobaczcie, jaką mam fajną koszulkę. Best Dog Dad in the Galaxy. Ha.
Natomiast Dooku był mądrym, doświadczonym rycerzem Jedi, nie? Najpierw. Natomiast jeśli weźmiemy czasy późniejsze, no to oczywiście Dooku zginął w epizodzie trzecim, natomiast Maul nie. I Maul w Rebeliantach zamienia się w takiego właśnie mistrza ciemnej strony mocy, który planuje zbudować jakąś intrygą, jakimś kombinowaniem, zbudować swoje własne imperium i działać na swoją własną rzecz. I wiecie, no bo dla mnie potęga ciemnej strony, to może wyjaśnię, zawsze dla mnie potęga ciemnej strony mocy to nie było to, jak mocnymi, nie wiem, błyskawicami z palców możesz strzelić, tak? Albo jak potężny statek z orbity możesz ściągnąć przy pomocy mocy, tak jak Starkiller w The Force Unleashed, prawda? Dla mnie to potęga ciemnej strony przejawiała się w tym takim kombinowaniu, w tym takim nakłanianiu innych do swojej woli, tak? To była dla mnie zawsze potęga ciemnej strony mocy i w tym aspekcie ten Maul z Rebeliantów chociażby, czyli ten późny Maul, nazwijmy go tak, no był absolutnie rewelacyjny, nie? Ale tak, więc tak, jeśli miałbym strzelać taki pierwszy strzał, nie? Maul czy Dooku? Dooku. Palpatine czy Luke? No Luke, no bo w końcu gdzieś tam pokonał Palpatina, tak? A potem, jeśli mówimy o sequelach, uniknął z nim walki. W związku z tym, no chyba Luke, ale no właśnie, to były, wiesz, to były zupełnie, tak jak powiedziałem właśnie w przypadku Maul czy Dooku, nie? To były zupełnie takie nieprzystające do siebie te umiejętności, że tak powiem, bo ciemna strona mocy to nie tylko właśnie to, jak jesteś w stanie mocno, prawda, walnąć tymi błyskawicami czy coś takiego, tylko jak jesteś w stanie, jaką jesteś w stanie potęgę zbudować, nie? Stary Yoda czy stary Imperator? Wiesz co? Myślę, że stary Imperator. I tutaj pod względem mocy, bo stary Imperator, mówimy o starym Imperatorze chociażby z epizodu 9, no to on, wiesz, no już przyczepiony do jakiegoś tam systemu podtrzymującego życie, nie? Chociaż no Yoda też wiele lepiej nie wyglądał. A tutaj, no tu nie wiem, jak mam odpowiedzieć. Stary Yoda czy stary Imperator. Wiesz, jak to mówią. Ciemna strona mocy nie jest potężniejsza. Jest szybsza i bardziej widowiskowa.
Dlaczego Darth Vader po śmierci nie zniknął, a mimo to ukazał się Luke'owi wraz z Obi-Wanem i Yodą? Kylo Ren zniknął, a nie ukazał się Rey obok Lei i Luke'a. Zacznę od końca. Kylo Ren zniknął, a nie ukazał się obok Rey. W ogóle obok Rey, tam w końcówce oczywiście epizodu 9, no mało który Jedi się ukazał, tak? Kenobi się nie ukazał, Qui-Gon Jinn się nie ukazał, Yoda też nie. Więc no, jakby zamierzenie tej sceny było takie, że pojawia się tam tylko Leia i Luke, czyli Skywalkerowie. Wszyscy Skywalkerowie są wreszcie razem, tak? Czyli Leia, Luke i Rey, która mówi I'm Skywalker. Natomiast Darth Vader po śmierci nie zniknął, a mimo to ukazał się Luke'owi. A skąd wiesz, że nie zniknął? Na Endorze Luke Skywalker, mówimy o epizodzie 6 oczywiście, na Endorze Luke pali zbroję. Skąd wiesz, że tam jest ciało? On może palić, wiesz, pustą skorupę zbroi. Jakby Kenobi, kiedy znikał w epizodzie 4, to też jego szaty zostały, nie? Czy jakiś Polak napisał książkę w uniwersum Star Wars? Jak wygląda proces rekrutacji autorów książek i komiksów? Z tego co wiem, żaden Polak nie napisał. Znaczy, wiesz, to jest tak, znowu rozciągając to pytanie. Wielu Polaków wyemigrowało na przestrzeni lat do Stanów Zjednoczonych. Więc nie jesteśmy w stanie teraz stwierdzić, czy któryś z autorów licznych różnych książek i komiksów Star Warsowych, chyba, przepraszam, w komiksach to chyba był ktoś o takim polsko brzmiącym nazwisku. Ale w przypadku książek no, nie jesteśmy w stanie zagwarantować, że ktoś nie miał gdzieś tam korzeni polskich w przeszłości, nie? Nie wiemy tego. Natomiast taki, żeby to był Polak, wiesz, z obywatelstwem polskim, to nikt nie napisał, nie było takiej książki od Polaka. Tak jak mówię, chyba w komiksach był jakiś, być może rysownik, który miał przynajmniej, był Amerykaninem, ale jakieś tam polsko brzmiące nazwisko się gdzieś tam mi przewinęło. Oczywiście komentarze są do waszej dyspozycji, więc napiszcie, jeśli wiecie, kto to był, bo mi coś się kołacze po głowie, ale diabli wiedzą. Natomiast jak wygląda proces rekrutacji autorów książek i komiksów? Nie wiem. Mogę ci powiedzieć, że jak się domyślam. No to domyślam się tak, czekaj. Zrobimy tak i będziemy rozmawiać teraz tak cichutko, o, żebyś wiedział, jak wyglądał ten proces.
Ja myślę, że to jest tak, że oczywiście Lucasfilm Story Group ma jakichś autorów współpracujących ze sobą. Zwłaszcza teraz, kiedy mamy kanon Star Wars. Zwłaszcza, że te same nazwiska się pojawiają, nie? Zahn oczywiście swoje tam robi, Claudia Gray, ktoś tam jeszcze. Claudia Gray czy to Sasha Grey? Jezus. Claudia Gray. Przestraszyłem się, że... No, nieważne. <laughs> I ja myślę, że to jest tak, że jest w tej chwili zgłaszane zapotrzebowanie na jakąś książkę, rozsyłane do autorów, po czym autor bierze dany temat i on pisze jakiś tam taki brief, jakieś takie opowiadanie, znaczy dostaje jakiś taki brief, co tam się przede wszystkim musi zdarzyć, jakieś, nie wiem, dwa zdarzenia, które muszą być w tej książce, żeby, prawda, ten kanon się gdzieś tam trzymał kupy. I potem autor pisze jakieś krótkie, kilkudziesięciostronicowe opowiadanie. Oni mówią, to jest ok, rozbuduj to do pełnej książki, nie? Bo takie mam właśnie wrażenie, jak czytam teraz te nowe książki, mówiłem o tym przy okazji recenzji, że ja mam takie, że tam są całe długie fragmenty, które są po prostu zbędne, które są laniem wody. Że to właśnie autor napisał, nie wiem, 30-stronicowy albo 50-stronicowy takie opowiadanie i oni w Lucasfilmie mu powiedzieli, dobre, zrób z tego 300-stronicową książkę. Nie? No i musiał trochę wody polać, tak? Nie zmieniając już tam kluczowych wydarzeń, tylko je trochę ewentualnie rozciągając, opisując, wiesz, na osi czasu. I ja mam takie wrażenie, aczkolwiek no oczywiście oficjalnie nie mam pojęcia, jak to wygląda. No bo to musi być, zwłaszcza teraz właśnie, jak jest Lucasfilm Story Group, które pilnuje kanonu, no to to musi być jakoś ustalane, kto bierze jaki temat, nie? Tak mi się wydaje. Odjedziemy trochę. O. Dalej. Czy Chewie może w przyszłości zginąć, jeżeli chodzi o kanon? Myślę, że jak najbardziej może i myślę, że to się prędzej czy później stanie. Aczkolwiek myślę, że zostało odłożone w czasie. Do czego zmierzam? Okazuje się, że bohaterowie trylogii sequeli, czyli Poe Dameron, Rey i Finn, nie zebrali takiego szału wokół siebie, jak kiedyś Luke Skywalker, księżniczka Leia i i Han Solo. Tak? W związku z tym tak naprawdę nie udało się to, co myślę gdzieś tam sobie Disney zamierzył, to znaczy stworzyć nowe pokolenie bohaterów. Bo nadal gdzieś tam wracamy do tych starych cały czas. Zobacz, minęło 2019 był grudzień, 2019 był epizod 9, nie? Czyli do grudnia 2022 minęły 3 lata, czy 2. I Boże, ja mam jakieś kłopoty z liczeniem, Matko Boska, dobijcie mnie. I jakoś nie dostajemy komiksów o Rey, nie dostajemy komiksów o, wiesz, o Poe Dameronie. Jakieś tam się pojawiły niewielkie książeczki, jakiś komiks chyba. Poe Dameron się pojawił w tym słabym strasznie filmie animowanym. Ten, już nawet nie pamiętam, jaki on tytuł miał, był tak słaby. W sensie, wiecie, ten taki trochę ala mangowy. Boże, mam dziury w mózgu, muszę przestać pić. No ale jakoś nieszczególnie te postacie są eksplorowane, podczas gdy dostajemy książki o, nie wiem, o Padme, Dooku, dostajemy serial, mówię o Tales of the Jedi, o Dooku i o Ahsoce, dostajemy Bad Batch, czyli te czasy jakby między epizodem trzecim a epizodem czwartym. Kolejna część gry Fallen Order. Dostajemy jakby tak jakby w ogóle Lucasfilm nie chciał eksplorować tych czasów po epizodzie 9. A przecież wszyscy czekają na informację o tym, czy ta nieszczęsna Rey założy swoją akademię i będzie szkoliła nowych Jedi. Tak? Czy co ona w ogóle zrobi ze sobą. I myślę, że w tym wypadku Chewbacca jest wygodnym bohaterem, bo już, prawda, oryginalny Chewbacca, czyli Peter Mayhew, aktor, który grał oryginalnie Chewbaccę już nie żyje. No ale można ten kostium futrzasty założyć na innego aktora. W związku z tym Chewbacca może żyć wiecznie, tak długo jak pod tym kostiumem się będą zmieniali aktorzy. Tak? A no, jakby Harrison Ford, Mark Hamill i Carrie Fisher, no Carrie Fisher już nie ma, no oni odejdą prędzej czy później. Więc mamy szansę mieć w tym Chewbacce takiego kontynuatora, jakby kogoś, kto skleja te wszystkie opowieści, bo przecież Łuki też zresztą żyją dłużej niż ludzie. Więc mam takie niejasne właśnie przekonanie, że był taki plan, żeby zgładzić tego Chewbaccę, ale teraz, ponieważ tylko on jeden został do użytku <laughs> ze starej trylogii, nie? Z oryginalnych Gwiezdnych Wojen, to będą go trzymać.
Czy miecze świetlne miały wysoką temperaturę i dlatego mogły przecinać wiele rzeczy, czy zależało to od czegoś innego? Widzisz, i tutaj źródła są różne. Powiem Ci z głowy, nie sprawdzam teraz na bieżąco. Spotkałem się z określeniem, że miecz świetlny jest bardzo gorący. Zresztą widzimy to w epizodzie pierwszym, kiedy Qui-Gon Jinn wbija ostrze w te drzwi na statku Federacji Handlowej, no to on się ewidentnie przetapia przez te drzwi. No to widać, nie? Tam widać spływający stopiony metal. Natomiast też gdzieś w legendarnych książkach się spotkałem z tym, że ostrze jest zimne. W sensie, kiedy je po prostu włączysz. I to można połączyć jakby, znowu ja to sobie w głowie tak łączę, że te miecze świetlne używane w czasach, powiedzmy, schyłku Starej Republiki i Imperium, one miały tak, że one energię zużywały tylko wtedy, jak są w kontakcie z czymś. To znaczy, jak się, prawda, stykają z innym mieczem, albo jak próbują się przez coś przeciąć. Jeśli po prostu trzymasz włączony miecz, to nie zużywa energii. W związku z tym śmiem twierdzić, że jakby ciągnąc dalej to wyjaśnienie, miecz świetlny był zimny, a bardzo się nagrzewał dopiero w momencie, kiedy no, na przykład wbijaliśmy go w gruć statku Federacji Handlowej. Czy Ahsoka chciała zdradzić zakon Jedi, mówiąc do Maula pomogę ci, czy jakoś tak? A drugie, czy może oczywiście dla niektórych, ale nie dla mnie. Jak to się stało, że na Księżycu, na którym rozbił się krążownik Republiki <coughs> z Ahsoką i Rexem i całym oddziałem klonów, najpierw był taki pustynny, a jak Vader znajduje miecz Ahsoki, to jest zaśnieżony. Czy mówisz o siódmym sezonie Clone Wars? No, bardzo proste. Chcieli nam pokazać upływ czasu. Te hełmy też są jakoś tam trochę zniszczone, zaśnieżone. Wiecie, te hełmy klonów, które tam pozostały. Zwyczajnie, po prostu to nie jest tak, że Vader przyleciał na to miejsce tego rozbitego krążownika, nie wiem, godzinę po rozbiciu, dzień po rozbiciu, tylko przyleciał, nie wiem, pół roku po albo 5 lat po. Tego nie mamy jasno powiedzianego, kiedy on znajduje ten miecz i znajduje ten, jakby te groby, w cudzysłowie, klonów. To miało wyrazić, myślę, że takie było założenie artystyczne, żeby pokazać to, że w tym, że Anakin jednak, znaczy, że Vader jednak pamięta, że w Vaderze jednak jest coś z Anakina. I trzeba było pokazać upływ czasu. No a jak pokażesz upływ czasu na pustynnej planecie? No zmieniając pogodę, tak? Czyli, że rozbicie się było w lecie, jak tam była pustynia, a potem spadł śnieg. No i to było później, nie? No w ten sposób Filoni pokazał nam upływ czasu. I myślę, że to tylko o to chodzi. A czy Ahsoka chciała zdradzić zakon Jedi, mówiąc do Maula, pomogę ci? Wiesz co, nie pamiętam tego. Znaczy, że rzeczywiście mówiła tam coś takiego, ale to, wiesz, Maul, zwłaszcza w tym ostatnim sezonie Wojen Klonów, on był taki niejednoznaczny, nie? On był taki, że mamy wspólnego wroga, że Palpatine jest naszym wspólnym wrogiem i że tam jakby ja też dopuszczałem do siebie myśl, że on się może dogadać z Ahsoką, no bo właśnie mamy wspólnego wroga. Mamy Republika upada, tak? Przez kanclerza, czy przez Sidiousa, czy przez Palpatina, tak? Więc być może to o to chodziło, nie? Że się zjednoczymy przeciwko wspólnemu wrogowi. Ale musiałbym wrócić do tego odcinka, no bo go widziałem oczywiście, kiedy premierę miał 7. sezon Clone Wars, no bardzo dawno temu z tej perspektywy, więc już po prostu słabo to pamiętam. Czy to możliwe, że Sheev dowiedział się mindtrickiem od Jar Jara, który w Clone Wars prawie cały czas był przy Królowej Naboo, o związku Anakina i Padme? Wiesz co, myślę, że to nie, że nie musiał od Jar Jara. W sensie to też było w jakiejś książce, też zdaje się legendarnej w tej chwili, że no, Anakin się zwierzał Palpatinowi. I może nie powiedział wprost o tym, że wziął ślub z Padme, no ale jakby jego tam opowieści oscylowały. No wiesz, Anakin to prosty chłopak jest, no mówi to, co ma na sercu. I to jakby Palpatine był dla niego bardzo blisko, był jak ojciec, w związku z tym naprawdę wydaje mi się, że zdecydowanie może nawet wprost Anakin mu powiedział, więc nie trzeba było Jar Jara wyciągać. Poza tym jakby sięgnął mocą do umysłu Jar Jara, to sam by ześwirował, no co by wiedział. Albo i to nie. W końcu zapytaj Yodę, szkoda, że następne pewnie za pół roku. Nie, nie za pół roku, za rok. Pytanie do Zapytaj Yodę. Ile jest łącznie wszystkich książek i komiksów z kanonu Star Wars? Nie mam pojęcia, ale dużo. W sensie z kanonu. Już w tej chwili jest tego 10. Tych legendarnych to było kilkaset wręcz. Licząc oczywiście nie tylko te wydane w Polsce, ale w ogóle wszystkie. Natomiast tych z aktualnego kanonu to już jest kilkadziesiąt. Natomiast polecam ci wejść na jakiegoś chat GPT i wpisz to pytanie. Jestem ciekaw, co ci odpowie.
O, i właśnie patrzę, że to było ostatnie pytanie. Tak się z tych wybranych. Tak jak powiedziałem na początku, mam nadzieję, że takich gadanych odcinków będzie trochę więcej, bo mam taki trochę przesyt takich, wiecie, że szykuję materiał, sobie piszę tekst, potem go czytam, potem podkładam pod to jakieś obrazki i wstawiam na kanał. Dlatego, że w tej chwili też trochę komentarze mnie deprymują, nie? Bo to jest coś tam zamieszczam, nie wiem, na temat chociażby Bad Batch, tak? I pierwszy komentarz, jaki się pojawia. Disney to gówno. Nie? No i super, no ale no to napisz coś może o moim filmie, no a nie Disney to gówno. No i strasznie deprymujące są takie komentarze, ale to tak jak mówię, pogadamy sobie kiedyś tak od serca, bo się sporo nazbierało, bo takich, wiecie, odcinków, gdzie ja siedzę sobie i gadam przed kamerą, to bardzo dawno nie było. Już 25 minut nagrania, także zostawiam Was. Uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często i niech moc będzie z Wami. Trzymajcie się. Pa, pa.